Hej, cześć widzowie, z tej strony Pucior. Dzisiaj będziemy grać znowu w LEGO Hobbit i wydaje mi się, że już to jest ostatnia misja właśnie i chyba będziemy, y, słuchajcie, y, kończyć to, y, tą grę i w ogóle. Ale zanim zaczniemy, to y, zostawcie łapkę w górkę oraz subika. A teraz my przechodzimy do filmu, także zaczynamy. No bo tam się już rozpoczyna misja. I kończymy na dzisiaj. Wydaje mi się, że to już może być ostatnia misja, chyba już nawet myślę to. Zaraz zobaczymy. Ale chyba tak myślę.
The company passed into the mountain through the secret door.
To możemy pominąć.
I know these walls.
May the heart of the mountain unite all dwarves.
Chyba... O.
The Arkenstone.
What's that?
Arcyklejnot.
That, Master Burglar, is why you are here.
Coś będzie o arcyklejnotach, chyba o smoku smau. O z tym smoku smau.
We make for the forges. He'll see us.
No kiełbasa.
Not if we split up.
Po co wam kiełbasa? Jesteś... Co ty głodny jesteś? A ten szkielet to skąd?
You want me to find a jewel?
Chyba tu... Chyba ktoś zostawił tutaj się i...
There is only one Arkenstone.
O!
You'll know it when you see it.
O, tyle złota! Oj, to chyba jak wziął to, to złoto, to, to właśnie smok chyba pilnował. Popatrz, zaraz będzie smok Smaug. O nie! O nie. Ej, ej, to jest smok Smaug! Ej, uważajcie! Uciekajcie lepiej. O nie. Smok, smok myśli, że, że Bilbo Baggins jest złodziejem.
About you. Something you carry.
Chciał wziąć to złoto.
Something made of gold.
I chciał potwierdzić. Widziałem.
There you are.
O nie.
Thief in the shadow.
<laughs> Co to ma być? Oj, oj, oj. No i tutaj się rozpoczyna misja. O, tutaj chyba musimy być...
I did not come to steal from you. Oh, Smaug, the unassessibly wealthy.
Musimy tutaj być cicho, bo tu jest smok Smaug właśnie tutaj. Dobra, musimy tutaj porozwalać. Widzowie. O, mamy sobie... O, mamy drabinę. No, spinamy się. Tylko cichutko, musimy cichutko być.
I merely wanted to gaze upon your magnificence, to see if you really were as great as the old tales say.
Ale chyba tak smak, smok Smaug chyba wiemy, że tu jesteśmy, albo...
I did not believe them.
Oj, sorki. Wszystkie, wszystkie przy... O Jezus Maria. O Boże, on nas zniszczył.
And do you now?
O Jezus Maria. Dobra, jesteśmy. Chyba rozwalmy, czy coś tutaj jest, czy nie. Oj, przepraszam. Rozwalmy sobie te rzeczy. O, tu jest tam, o, tam jest puszka, ale czy chyba tego nie zdobniemy, to chyba się nawet goblin nie przyda. Bo chyba go nie mamy. Tego jak przeciwnika, bo goblin jest przeciwnikiem.
Truly, the tales and songs fall utterly short of your enormity, O Smaug, the stupendous.
O, tutaj się ty przydasz. O, mamy coś. O. Dobra, mamy hak. Aj, musiał to na... Musiała to spaść prosto na mnie. Dobra, idziemy. Sorry, Bilbo, przepraszam.
Do you think flattery will keep you alive?
Ojejku.
No, no.
No, indeed.
A, Jezus, tego się można nie spodziewać. Tego się można nie spodziewać.
You seem familiar with my name, but I don't remember smelling your kind.
O Boże.
Who, where do you come from, may I ask?
Czekajcie.
I come from under the hill.
Underhill.
And under hills and over hills my path is led.
Chyba idziemy już tam dalej. O, tutaj musimy rozwalić.
And, and through the air, I am he who walks unseen.
K.
I, I am luck, luck wearer, riddle, riddle maker,
No mamy. No halo. K A. Idziemy. Tego raczej nie zrobimy, bo tu się przyda z tym. Z takim kamieniem, coś strzela czy coś. No. Idziemy. O, klucz się tu przyda, ale nie wiem, czy zdobniemy tej klucz. Ale chyba nie. O, coś my tu mamy. Dobra, to ty się przydasz. Tak, teraz musimy tutaj rozwalić. K na K.
Lovely titles.
O Boże.
Go on.
barrel rider.
Barrels. Now that is interesting.
O Jezus Maria. Jeju!
Już prawie by nas, już prawie by smok Smaug by nas spalił. Tym, tym płomieniem.
And what about your little dwarf friends?
Ogniem.
Where are they hiding?
Okej, musimy tutaj rozwalić.
No dwarves here. You got that all wrong.
Dobra, jesteśmy.
Oh, I don't think so.
A zobaczymy, co jest tu.
Barrel Rider.
Mamy tu coś? Oj, <laughs> przepraszam, Bilbo, co zrobił. Bilbo, może ty weź łuk. No bo musimy ci strzelić. Ty strzały to skocz masz, ja masz
Truly, you are mistaken, O Smaug, chiefest and greatest of calamities.
Serio?
You have nice manners for a thief and a liar.
Ojeju! Ale on tyle ognia ma, ten smok.
It's so concealed. Filthy dwarvish usurper!
O nie!
He sent you in here for the Arkenstone, didn't he?
On nas zniszczy, będzie niszczyć, szybko. Musimy lepiej uważać, żeby nas tutaj nie zobaczył, bo jeszcze by... Nie! Nie no, znowu nas zniszczył. Szybko.
No, no, no.
Jest.
I don't know what you're talking about.
Musimy uciekać od niego. Musieliśmy uciec od niego.
I think our little game ends here.
Pięknie. Aj, arcyklejnot to jest. Arcyklejnot prosto tam poszedł. Musimy tutaj, tam też się do niego dostać. To zniszczmy sobie to wieżę, czy mamy, czy nie. A tutaj nie wejdziemy, chyba nie. No nie. <laughs> Ja się utopiłam właśnie w monetach. Czy w złotach jedynie. O, tam jest puszka, ale raczej chyba tego nie zdobniemy, myślę, chyba. No wejdziemy do arcyklejnota. O, jest animacja. O Jezu.
Tell me, thief, how do you choose to die? My teeth are swords, my claws are spears, my wings are a hurricane!
O Jezus Maria.
So it is true. The Black Arrow found its mark.
What did you say?
I, I, I was just saying, your reputation precedes you, O Smaug the tyrannical. Truly, you have no equal on this earth.
O, zniknął. Niewidzialny. O Boże. Tego się nie można nie spodziewać.
Co taki zadymiony on jest? O, tu jest. Aż się wystraszył go.
The Arkenstone. Did you find it?
Arcyklejnot.
The plan's not gonna work. These furnaces are stone cold.
We've no fire hot enough to set them ablaze. Have we not?
I did not look to see you so easily outwitted.
Dobra. O Jezus Maria.
You have grown slow and fat in your dotage, slug.
Czekajcie, muszę mikrofon sobie poprawić.
Take cover. Go!
Jezus Maria. Uważajcie lepiej na ogień. Boże święty. No i zaczynało się, zaczynało się, zaczyna...
Get those bellows working. Go!
Budynek się zaczął palić. Dobra, jesteśmy. E, dobra, mus-, tutaj musisz to zrobić. O. No nie do końca mamy wybudowane. Dobra, zniszczmy tutaj, czy coś mamy, czy nie. Ale pozbierajmy te monety albo coś. O, coś tutaj jest. No możemy dać. Klątwy. No i się to zniszczyło. Jak coś. Po prostu tak. Ale to no może przejdę tą misję. O, dobra, tutaj mamy hak. Tutaj się ty przydasz. O Boże. Mamy. No, tutaj mamy. E, deski to chyba mamy dużo. No, aż strasznie dużo. No i to jest. Dobra, co my tu tutaj mamy? E, dobra, tutaj trzeba to się przyda. Czekajcie, o tutaj. O! O! Jak szybko się to teraz buduje. To? Co to jest? A, to chyba to. Taka deska. Jezu, przepraszam, sorki. Przyspieszę to. Aj, dobra. Aj, oj, nie to, nie to, to. Teraz to. I teraz tą deskę. Deskę. No jest.
Bomber!
Spalimy to! Tom, dom zaczął płonąć. Taki budynek zaczął płonąć. O Boże. Jeju! Oj, Smaug.
Bilbo! Up there! On my mark. Pull that lever.
Musimy teraz jakoś tam się dostać. O, tam jest puszka, ale chyba raczej ją nie zdobniemy. No nie, chyba tu jest ciemno. Właśnie myślę, Gandalf tu przyda czy coś. Pozbierajmy, czekajcie. O. Chyba Bilbo? Jest. O, mamy coś. Drabinę mamy. Ej, no Bilbo, gdzie ty schodzisz? Jeju! A, to ty. Pierścień musisz użyć. Nie, nie, nie tak. Oj. A, dobra, teraz. Możemy zbudować. Okej. Jeju! Chyba szybko idziemy. Jej! Upsi. Dobra, szybko, szybko, szybko. Musimy teraz K. Oj, oblaliśmy smoka. Oblaliśmy smoka wodą. Bo smok Smaug nie lubi oblewać się wodą, się wodą.
Marlin, can you still mix a flash flame?
Czekajcie. O, mamy tutaj... Y, jakie tutaj mamy kolory musimy zdobyć. E, tutaj czerwony. Ej, czekajcie. Rozwalmy to też. Mogę to rozwalić? Nie, nie mogę. Tak, chyba strzelać. Jeszcze. Tak. E, teraz tutaj. Niebieski musi być. Okej. Tutaj też czerwony. To jest.
A K. Co on tutaj robi? Hehe. <laughs> A, musimy go celować teraz. Musimy teraz go celować. Dobra, dawaj, rzucaj go. O, jest! Udało się. Jest. Jeszcze tylko trochę. A masz! Chyba jeszcze tylko dwa strzały. Jeszcze jeden strzał. Jest! Mamy. Mamy to. O. <laughs> O Boże. O Jezus Maria, Maria. Ała. Spadł. O nie. Stracił te. Takie do jeżdżenia. A po co ci miotła? Serio? O Boże, uciekaj, Bilbo! Jej. O Jezus Maria, tak się zakrył.
Yeah! You witless worm!
Co jest? O. Dobra, mój teraz tutaj jesteśmy. Chyba coś tutaj mamy do ułożenia. O, dokładnie ty się przydasz. No, strzelaj. Jeden, dwa, trzy. No i mamy drabinę. Oj, tego się można nie spodziewać. O, poczekajcie, zanim sprawdzę, to coś tutaj jest, czy nie? A to co to jest? No, możemy dać jak coś. Tak tylko po prostu.
A co Bilbo? A ty co, no zgubiłeś swój pierścień? E, chyba zgubił, chyba stracił pierścień, chyba zgubił sobie, nie mógł wyłożyć. E, haczyk się przyda. To ty, ty jesteś haczykiem. A, ta. Momos zrobimy.
I am taking back what you stole.
You will take nothing from me, dwarf.
Pomóż mu.
I laid low your warriors of old.
Mamy drabinę.
I instilled terror in the hearts of men.
Boże, jak ten smok, smag, smok smagu ciągle gada.
I am king under the mountain.
O Boże. Dobra, teraz będziemy kręcić. K. I naciskać K. Dobra, mamy przejście i musimy teraz skoczyć tutaj. Dobra, pomóż mu tutaj.
This is not your kingdom. These are dwarf lands. Dwarf gold.
O, spadło tutaj. Oj, widzowie, tego się mogę... Ojej, ten, ten smok smagu jest straszny. Tylko ja i ty. Ja mam tylko ten, ten krasnolud właśnie. Aj, czekajcie. A, czekajcie, ja muszę... Czekaj. Muszę chyba to rozwalić. O, dobra, mamy tutaj. Chcę to przejść. A, tam jest puszka, ale to się raczej łucznik przyda. To, co strzela łukiem, to wtedy by tutaj trafił, trafiłby yy, tutaj, to byśmy przeszli i byśmy dostali po tą puszkę, a nie mamy łucznika. Dobra, chodź tutaj, krasnolud. A ty, Bilbo, możesz czy nie? Chyba nie. Nie, to tylko krasnolud. Nie, to tylko ten krasnolud może pomóc. Jak się nazywa? Nori. Nori. Pomóż mu tutaj. A, H muszę naciskać. O, jest. Wow, co to jest? O, smok, smok, patrzy tutaj. Oj, coś się tu wylewa. <laughs> Wpadł do tego. Jakiegoś płynu złotego. Serio, złoty smok.
What? Stał się tym, skałą. W skałę się zamienił. Popatrz, on się nie rusza. Patrzcie na tego ptaka lepiej. Skał. Ze skały. Ze skały się zrobił. Serio? O, poziom ukończony. Jadę po obozie wroga. Proszę bardzo. Skończyliśmy chyba. Ja uważam, że to jest chyba skończyliśmy grę. Chyba to jest chyba ostatnia misja była, myślę chyba. Zobaczymy. Ale chyba uważam, tak. Niestety nie, nie zdobyliśmy żadnych mini zestawów. Dobra, mamy tutaj klocka. No, kontynuuj. No jest z kolei animacja, jaka scenka jest tutaj. O nie, tylko nie to. O nie, on się zamienił z powrotem w smoka. Smok, smoka. No i teraz przestał być skałę.
You think you can deceive me?
Skałą. Skałem.
You have come from Lake Town. Perhaps it is time I paid them a visit.
Znowu chyba przeszliło się ten tej chyba drugi wylecił. Wylecił chyba z tego właśnie. No sobie.
I am fire.
Hmm.
I am death.
Serio, co ty gadasz? Co ty gadasz? Papa smoku. Smok. Smoku, no.
What have we done?
No i ładnie. Skończyliśmy grę, koniec! Popatrzcie się, coś, skończyłam grę LEGO Hobbit. Bardzo, gra mi się bardzo podobała. Jeżeli yy, właśnie, no i koniec, skończyliśmy grę. No, no to gratulacje właśnie, skończyliśmy grę, wszystkie misje. No miałam rację właśnie, to oczywiście była ostatnia misja. I właśnie skończyliśmy grę. No cóż, fajna ta gra była właśnie, fajnie się bardzo w, to, w tą grę grało. Było właśnie o tym smogu, o tych goblinach i w ogóle taka walka była i tam pełno walki takie były i w ogóle. No fajna gra, bardzo nam się, mi się to bardzo ta gra yy, podoba. Yy, jeżeli ci się mój film podobał, to możecie zostawić łapkę w górkę oraz subskrypcję właśnie. No cóż, to była ostatnia misja. No właśnie zgadzam, że to była ostatnia misja. No i tak się to zakończyło właśnie.
No. Na początek misji było, że, no, że Bilbo Baggins nie chciał iść na tą wyprawę, a potem się zgodził i poszedł na tą, yy, wybrał się na tą wyprawę z tym Gandalfem i w ogóle. O tym Gandalfie było, o tych krasnoludach właśnie było yy, i tam, no, i w ogóle. I tam te przeciwniki, i przeciwnicy nasze, te gobliny, to właśnie ciągle nas atakowali i te, i te, i w ogóle. Yy, I największy to był smok Smaugu i w ogóle. No dobra, w takim razie ja pomijam te napisy. No, tylko tyle. Tak na razie mało. No cóż, właśnie już tutaj skończyliśmy, już skończyliśmy grę. Popatrzcie się, już nie widzę tutaj żadnych tych. Yy, no wiecie, co właśnie takich monet właśnie niebieskich właśnie, no czy tej takich, co właśnie prowadzi nam na przykład na misję, czy coś tam i w ogóle. No cóż widzowie. Jeżeli wam się, no co, no dobra widzowie, tylko pospacerujmy się tutaj jeszcze chwilkę, zobaczmy tylko co tu tutaj jest i w ogóle. O, mogę, o, już mogę tutaj postacie nawet dawać, zobaczcie, tutaj mamy do kupienia. Może wybiorę, no Bilbo fajny jest. O, tutaj mamy Gandalfa. A zobaczcie, czy jakąś postać tutaj mamy. Jakie tutaj postacie mamy. Jakieś takie dodatkowe tam widzę na dole. A to za chwileczkę. O, tutaj mamy łucznika. To jest zielony liść właśnie. O, coś tu... Wow. No dobra widzowie, jeżeli, jeżeli ci się ten film i ta misja ostatnia podobała, to zostawcie łapkę w górkę oraz subskrypcję. Ja już chyba niestety, ja już chyba niestety z tą grą na razie kończę i chyba się widzimy w następnych filmach, na przykład tak jak w Robloxie czy w Minecrafcie, ale i zobaczymy, ale czy tam w Robloxie, czy w Minecrafcie, także ja już się żegnam z wami, także trzymajcie się widzowie. Do, na razie, no na razie widzowie, właśnie do zobaczenia w innych grach.